Byliśmy w drodze na zabawę organizowaną przez komisarza S. Jadąc powozem z moją towarzyszką i jej kuzynką, wstąpiliśmy po drodze do jeszcze jednego domostwa, by zabrać stamtąd jeszcze jedną pannę na zabawę. Wysiadłem, a służąca, która zjawiła się u bramy, poprosiła, byśmy się za, na chwilę zatrzymali, bo panna Lotta za chwilę przybędzie.
Pani czeka na podwórzu.
Proszę, proszę, podwieczorek, proszę.
Dziękuję, droga pani. Dziękuję, droga pani. Dziękuję, droga pani.
Góralski. Najlepszy.
Witam.
Dobry.
Przepraszam, że musiałeś tak długo czekać, ale moja gromadka domagała się podwieczorku. Zaraz przyjdę, tylko wezmę torebkę.
Dobrze, poczekam.
Posłuchaj, ze mną już, widzisz? Koniec. Nie zniosę tego dłużej. Dzisiaj siedziałem przy niej, a ona grała na fortepianie różne melodie z nieopisanym wyrazem. Oczy me napełnione były łzami. Pochyliłem się, zobaczyłem jej obrączkę ślubną. Łzy puściły mi się strumieniem. A ona zaczęła nagle ową niebiańską, znaną melodię. Tak to uczyniła niespodziewanie, że dreszcz mi przeniknął duszę i zjawiły się wspomnienia minionych czasów, kiedy pieśń ową słyszałem. Przeżywałem okresy walk i cierpień, pomarłych nadziei, a potem wybiegłem i, Boże, Ty widzisz niedolę moją i zakończysz ją.
Przestań, pani!
Werterze, pan jest ciężko chory, proszę wyjść się uspokoić.
Nabite! Bije północ. Już czas. Lotto, lotto, bądź zdrowa. Żegnam cię.
Sąsiad ujrzał błysk i posłyszał strzał, lecz nie przejął się tym zbytnio. Rano o szóstej zjawił się służący ze światłem. Znalazł na ziemi swojego pana, pistolet i kałużę krwi. Werter żył jeszcze i oddychał. Ciężko rzęził. Lekarz nadbiegł szybko, zawołany przez służącego. Stwierdził, że nie ma ratunku. Werter zmarł. Został pochowany w nocy bez obecności księdza. Tak się kończy historia młodego mężczyzny nieszczęśliwie zakochanego. Jest ona przykładem tego, co miłość może zrobić z człowiekiem.
Lotto, lotto, bądź zdrowa. Żegnam cię. Przestań pani! Fajna.
Fajna. Fajna.
Wiesz co było najgorsze, że ja się bałam, kiedy ty był wcześniej.
O Boże.
Dobra, jeszcze raz.
Nie, bo tak chodzi. Ale...
Dobra, cio. No.
Ciężko chory, proszę wyjść się uspokoić.
Jej kuzynką wstąpiliśmy po drodze do jeszcze...
Po jeszcze.
Do jeszcze tu jest.
Po jeszcze.
To jest do. Do jeszcze jednego domostwa i zabrać tam...
Tak, tak, to jeszcze. Jest ciężko chory, proszę wyjść się uspokoić.
Dobrze.
Dobra, to było dobrze, to było dobrze teraz.
O, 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 co to?
Przepraszam, że musiałeś tak długo czekać, ale moja gromadka dzieci domagała się podwieczorku i musiałam im dać chleba.
Akcja.
Dzień dobry.
Że musiałeś tak długo czekać, ale musiałam dać podwieczorek mojej gromadce. Poczekaj, tylko pójdę po torebkę.
Góralski!
No, no bez przesady!
Najlepszy! Najlepszy! Najlepszy!
Ej!
Zielonej! Najlepszy! O kur...
Ej, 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 dawaj to po napisach.
Jeszcze raz. Nie.